No, jak coś, to pozdrawiam Julię Maciejczyk. Cześć wszystkim, tu Zula, witajcie na kanale K-POP Live Polska. Dzisiaj mam dla Was całkiem ciekawy filmik, ponieważ są to teorie Stray Kids i ITZY. Czy są połączeni? Nie wiem, dowiemy się.
너와 나 입을 맞춰 I feel good. 너에게 나를 맡겨 I feel good. 이건 좀 위험해 위험해 위험해. 나 선을 넘을 것만 같아.
ITZY i Stray Kids są połączeni? Jak już wszyscy wiemy, ITZY i Stray Kids są z tej samej wytwórni JYP. Obie grupy zadebiutowały w podobnym czasie. Stray Kids 25 marca 2018 roku, a ITZY 12 marca 2019 roku. Podobny czas debiutu tworzy z nich sibling groups. Stray Kids jest 8 członków: Bang Chan, Lee Know, Han, Changbin, Hyunjin, Felix, Seungmin i I.N. A w ITZY jest 5 członkiń: Yuna, Yejin, Yejin. Who is Yejin? Cut, cut. A w ITZY znajdziemy 5 członkiń: Yeji, Ryujin, Chaeryeong, Lia i Yuna. Gdy przyjrzymy się obie debiutom, w pewnym aspekcie są do siebie podobne, ale nadal są przeciwnościami. Czy to ma sens? Nie wiem. Obie grupy pierwszy raz pojawiły się w programie Springing Stray Kids, gdzie na początku programu widzimy członków Stray Kids i ITZY. Ale to Stray Kids dostają szansę, żeby zadebiutować na koniec programu. W swoim przeddebiucie 7 listopada 2017 roku Stray Kids w piosence Hellevator jadą m.in. windą, jak sama nazwa wskazuje, tak jak ITZY w swoim oficjalnym debiucie w piosence Dalla Dalla. W obu debiutach można zauważyć windę. W jednej ITZY jedzie do góry, a w drugiej Stray Kids, którzy jadą w górę, ale sytuacja wygląda, jakby miało być inaczej. W Hellevator widzimy, że ktoś przyciska guzik Hell, co może symbolizować, że chcą jechać w dół. Końcowo jadą na górę, ale czy na pewno? W końcowej scenie teledysku Hellevator Stray Kids znajdują się na polanie. Nad nimi do góry nogami znajduje się miasto, które wygląda bardzo podobnie do tego z ICY, ITZY. Tak jak już wiemy, Stray Kids nadal nie wiedzą, kim są, co sugerują nazwy ich albumów I Am Not, I Am Who, I Am You. W przeciwieństwie do ITZY, które dokładnie wiedzą, kim są i same powtarzają, że są sobą. ITZY można zauważyć, że każda z dziewczyn jest w innej sytuacji, na przykład Yujin, która wygląda tam, jakby była na rozmowie o pracy, której nawet nie chce. Lub Yuna, która albo mieszka sama, albo jej rodziców często nie ma w domu. Pod koniec teledysku Yuna wychodzi, pokazując, że wie, czego chce i sama podejmuje swoje decyzje. ITZY dokładnie wiedzą, czego chcą. Jak myślicie? Też uważacie, że Stray Kids i ITZY są jakoś połączeni? Możecie podzielić się swoimi opiniami tam na dole w komentarzach. A z mojej strony to tyle na dziś. Nie zapomnijcie zasubskrybować i jeśli chcecie, możecie też dać łapkę w górę pod tym filmikiem. I no, to tyle. Pa!